Pokój i dobro, pozdrawiam serdecznie, nazywam się Paweł Teperski, jestem bratem mniejszym kapucynem. Witam w ostatnim naszym spotkaniu z cyklu Jak się dobrze spowiadać. Mieliśmy pierwsze spotkanie, gdzie jakoś starałem się przybliżyć, czym jest rzeczywistość sakramentu pokuty i pojednania, a potem omawialiśmy 5 warunków dobrej spowiedzi. Pierwsze to rachunek sumienia, czyli to przygotowanie do samej spowiedzi. Żal za grzechy, który jest tym centrum, nawrócenie, ja, który chce się nawracać. Do tego bardzo mocno jest przypisany trzeci warunek dobrej spowiedzi, postanowienie poprawy, czyli nie ja o swoich siłach chcę się poprawić, ale licząc na Boże miłosierdzie, Bożą wszechmoc i łaskę, pragnę podjąć nowe życie bez grzechu. Czwarty to szczera spowiedź i dzisiaj ostatni, zadośćuczynienie Bogu i bliźniemu. Mam nadzieję, że te wszystkie katechezy nie spowodują zamieszania, że właśnie będziemy patrzyli na spowiedź jako taką rzeczywistość prawną, są paragrafy, złamane prawo, tu trzeba naprawić. Nie, tak nie jest. Pan Bóg jest miłosierdziem. Spotkanie na spowiedzi to jest spotkanie miłości z dobrocią i miłosierdziem Boga i mam nadzieję, że przez te katechezy trochę udało mi się o tym bardziej powiedzieć. Więc jest na koniec spowiedzi otrzymujemy od kapłana pokutę. Tak jak już mówiłem, pokuta, w poprzedniej katechezie o tym mówiłem, pokuta jest nałożona przez kapłana. I teraz może być taka sytuacja, że ty możesz pokuty nie przyjąć. Możesz powiedzieć na przykład, ja takiej pokuty nie mogę spełnić. I to wtedy trzeba powiedzieć kapłanowi. Na przykład jesteś osobą niewidomą, a kapłan mówi, proszę przeczytać list do Efezjan. To wtedy powiedz kapłanowi, jestem niewidoma, nie mogę czytać, prawda? Daję taki przykład, żeby powiedzieć, że po prostu może być pewien motyw, z powodu którego my nie możemy odprawić pokuty. Dlaczego? Ponieważ sami pokuty nie możemy sobie zmieniać. Pokutę może ci zmienić tylko spowiednik podczas spowiedzi, czyli podczas tej albo podczas następnej. Przychodzi, mówi, dostałem pokutę, nie wiem, żeby <clears throat> pójść do kościoła w czwartek wieczorem, a w czwartek wieczorem leżałam w łóżku, byłam chora i w związku z tym nie mogłam tej pokuty spełnić, bo taka była pokuta. Więc pokutę może zmienić tylko kapłan podczas spowiedzi aktualnej albo następnej, jeżeli my jej nie mogliśmy odprawić. Odprawienie pokuty nie należy do ważności spowiedzi, czyli spowiedź jest ważna jako taka sama w sobie, nie wtedy, kiedy ty pokutę odprawisz. Pokuta jest bardziej lekarstwem, które dostajemy. Dlaczego lekarstwem? Ponieważ ważność spowiedzi od czego zależy? My przede wszystkim mamy odpuszczone grzechy, nie dlatego, że odprawimy potem jakąś pokutę, ale dlatego, że Pan Bóg bardzo nas kocha i w swojej miłości posłał do nas swojego Syna Jezusa Chrystusa, który umarł za nas na krzyżu i zmartwychwstał. I Pan Bóg w swojej miłości, właśnie dzięki tej miłości Boga, odpuszcza nam grzechy dzięki męce, śmierci i zmartwychwstaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zsyłając Ducha Świętego w tej mocy, Pan Bóg odpuszcza nam grzechy. Pokuta jest lekarstwem, które ma nam pomóc nie powracać do grzechów, które ma też być formą jakiegoś wejścia właśnie odpokutowania, prawda? Grzechy zaciągają pewną winę wieczną i ona podczas pokuty jest zabierana, że Pan Bóg bierze to na siebie w Jezusie Chrystusie i daje nam wolność od tego, ale jest też kara doczesna za grzechy i my jesteśmy do tego zaproszeni, żeby ją to też odpokutować. I dlatego cały Kościół i dlatego każdy człowiek jest zaproszony do pokuty, bo my wszyscy jesteśmy grzesznikami i dlatego mamy pokutować też za drugich, prosząc Pana Boga o łaskę odpuszczenia grzechów innym, aby ktoś mógł się nawrócić, prawda? Dlatego to jest pokuta. Czyli pokuta, którą my odprawiamy, to jest nie zadośćuczynienie za nasze grzechy, bo to uczynił Pan Bóg, ale to jest zobowiązanie Kościoła, abyśmy weszli w pewną mentalność człowieka, który chce się nawracać. I jest to, chcę Wam powiedzieć, dar i łaska. I do pokuty jest przypisana właśnie pewna łaska, dlatego dobrze jest pokutę odprawić tak możliwie szybko po spowiedzi, jak to jest możliwe. Oczywiście zależy, jaka to jest pokuta. Jeżeli nie rozumiesz pokuty, no to powiedz kapłanowi, słuchaj, nie rozumiem, o co ci chodzi, wytłumacz mi, co ja mam zrobić, bo ja nie zrozumiałem tego, co mi powiedziałeś. Zadośćuczynienie Bogu i bliźniemu. Właśnie. Panu Bogu zadośćuczynić za nasze grzechy nie możemy, ale czyni to Bóg właśnie w osobie Jezusa Chrystusa, ale jest potrzeba naszej dyspozycji, żebyśmy chcieli też zło, które wyrządziliśmy, jakoś naprawić. I to zło, tak jak mówiłem o tym, są te cztery relacje, które niszczy grzech, czyli relacja Bóg i ja, która jest niszczona przez grzech, relacja drugi człowiek i ja, relacja ze mną samym i relacja ze stworzeniem. To są te cztery relacje, które niszczy grzech. I teraz właśnie jest potrzeba, żebyśmy też zadośćuczynili człowiekowi.
Pragnę zacząć od grzechu, który jest grzechem kradzieży. Kiedy ktoś przychodzi do spowiedzi i mówi ukradłem, to tak jak mówiłem, właśnie jest ten żal za grzechy, to oprócz tego, że otrzymuje rozgrzeszenie na spowiedzi, taka osoba jest zobowiązana do restytucji, czyli oddania. Jeżeli ktoś ukradł 100 zł, jest zaproszony, aby to 100 zł oddać. Jest zasada, że mamy oddać temu, komu ukradliśmy. Jak ukradłem panu Iksińskiemu, to mam oddać panu Iksińskiemu. Od razu tłumaczę. To nie jest tak, że jak ktoś ukradł 100 zł panu Iksińskiemu, to przychodzi do pana Iksińskiego, puka. Dzień dobry, panie Iksiński, ja ukradłem panu 100 zł, proszę bardzo, spowiadałem się, więc teraz oddaję 100 zł, prawda? Tak jak ukradliśmy potajemnie, tak samo potajemnie możemy to oddać. Jeżeli grzech był grzechem publicznym, ukradliśmy i jest to wiadome publicznie, że ukradliśmy, wówczas trzeba oddać również w sposób publiczny, że ludzie wiedzą, że ta kradzież została naprawiona. Więc grzech kradzieży zawsze, jak go się wyznaje, jest penitent, czyli osoba, która się spowiada, zobowiązana do restytucji, czyli do oddania. Oczywiście, nie wiem, ktoś komuś ukradł jabłko, prawda, i zjadł, <laughs> no to teraz nie odda tego jabłka, to myślę, rozumiemy, prawda? Więc tutaj musimy wejść w ducha tej rzeczywistości, prawda? Czyli ja nie wiem, pozbawiłem kogoś pewnego dobra, to teraz mu to w jakiś sposób pragnę wynagrodzić tą jego stratę, którą on utrzymał. I teraz jeszcze jak, w cudzysłowie, mierzy się wartość danej rzeczy. Jeżeli ktoś ukradł, nie wiem, telefon komórkowy, prawda, i sprzedał na rynku za 50 zł, to restytucja nie polega na tym, że ja biorę 50 zł, które dostałem za telefon i oddaję tej osobie. Ja jestem zobowiązany oddać taką stratę, jak ta osoba poniosła, a nie zysk, jaki ja miałem z kradzieży. Bo na przykład ten telefon, nie wiem, mogło być warty 1000 zł albo 2000, prawda? Ja muszę tyle oddać. Oczywiście mamy świadomość, że czasami coś jest nie do oddania. Coś mogło być pamiątką rodzinną, jakaś rzeczywistość, prawda? Nie wiem, ktoś miał po mamie obraz jedyny, prawda? I teraz obraz, jak oddasz, jak to była jedyna pamiątka, którą ta osoba miała? To nie ma wartości tej materialnej, ale jesteśmy zaproszeni, żeby to robić, prawda? Jeżeli nie ma możliwości, żeby oddać danej osobie, którą skrzywdziliśmy, nie znamy, nie wiemy, kto to był, albo nie ma takiej możliwości, należy wówczas oddać to na biednych, prawda? Ale ja na koniec jestem pozbawiony tej rzeczy materialnej. O co chodzi? Że kiedy będzie dzień, nastąpi dzień sądu ostatecznego, prawda? I wtedy będzie też sąd nad wszystkimi grzechami, które popełniliśmy. Prawda? I będziemy, o, ten ukradł 1000 zł, prawda? Wtedy wstanie Jezus Chrystus, powie tak, ale oddał. Nawrócił się i oddał. Zrobił źle, pogubił się, ukradł, ale oddał. Prawda? Że te grzechy, te pieniądze nie będą wołały za nami. Więc ten grzech kradzieży zobowiązuje nas spowiedź do restytucji. Do restytucji, prawda? Słowo Boże daje jeszcze cenną wskazówkę, mówiąc, dodaj jeszcze 20% do tego, co ukradłeś. Ukradłeś 1000 zł, oddaj 1200. Żeby cię to jeszcze kosztowało, że nie tak, ukradłem 1000, oddaję 1000, jestem czyściutki, a niech mi jeszcze te 200 kosztuje. Dlaczego? Następnym razem się zastanowił. Absolutnie człowiek nie będzie kradł, prawda? Więc jesteśmy grzesznikami, to chcemy wyznawać na spowiedzi. Ja jestem grzesznikiem, jestem człowiekiem słabym, któremu nie wyszło. Chcę wyznawać wiarę w miłosierdzie Boga, w Jego dobroć, w Jego miłosierdzie, w przebaczenie, które Bóg w swoim Kościele, zobaczcie, jak to dobrze, że jesteśmy w Kościele, jaką jest łaską, że możemy być w Kościele, że Bóg te wszystkie grzechy mi przebacza, że Pan Bóg daje mi nową rzeczywistość. To jest coś cudownego. Jak jesteśmy błogosławieni, że jesteśmy katolikami, że mamy sakramenty, że Pan Bóg udziela nam się w sposób rzeczywisty, realny, prawdziwy w sakramentach. Coś cudownego. Więc szatan chce, żebyśmy pierwsze nie uznali się grzesznikami, a drugie, żebyśmy nie uwierzyli w Boże miłosierdzie. Jest też taka subtelna pokusa szatańska związana z pychą, mianowicie, że jest rodzaj pychy, że my się szczycimy tym, co zrobiliśmy dobrego, prawda? Ale jest rodzaj pychy zakamuflowana, a to jest pycha, że my zgrzeszymy i potem nie chcemy sobie darować, prawda? Ja sobie nie podaruję tego, że ja tak mogłem zgrzeszyć. Mogłem, tak zachowałem się jak świnia, prawda? Jak ktoś mówi, prawda? Albo tak podle, okrutnie. Nie przebaczę sobie, jak ja mogłem. To jest pycha zakamuflowana, to jest dzieło demona, dzieło szatana. Ja jestem grzesznikiem, Bóg jest większy i przebacza mi grzech. A ja mówię, nie, ja sobie tego grzechu nie przebaczę. Ja będę wyżej niż Bóg. Bóg mi przebaczył, ale ja sobie nie przebaczę. To jest rzecz straszna i żeby wiedzieć, że to nie są żadne wyrzuty sumienia. Wyrzuty sumienia są rzeczą dobrą. Mówią o zdrowym sumieniu. A to jest pycha zakamuflowana. Czasami ktoś się spowiadał i latami ten, ale do dzisiaj sobie jeszcze danego grzechu nie przebaczył. Więc ja was chcę zachęcić do tego, jeżeli Pan Bóg w sakramencie pokuty i pojednania przebacza ci grzech, Pojednaj się sam ze sobą. Przebacz sam sobie. Grzechy raz wyznane, przebaczone nie istnieją. Jeżeli ktoś zmaga się od lat z brakiem przebaczenia, to może to wyznać na kolejnej spowiedzi, ale na zasadzie, żeby powiedzieć, że ja nie mogę sobie tego przebaczyć, dlatego wyznaję ten grzech, ale on już nie istnieje. Grzechy przebaczone nie istnieją. Bóg je niszczy. Zostają konsekwencje tych grzechów, zostają rany, prawda? Pan Bóg nie wymazuje ich z naszej pamięci. Pan Bóg podczas spowiedzi nie daje nam w prezencie choroby Alzheimera. No? Pan Bóg przebaczył ci grzechy i Alzheimera w promocji, że ty byś miał wykasowaną pamięć. Gdyby Pan Bóg nam kasował pamięć, to prawdopodobnie jak głupi wracalibyśmy do tych samych grzechów, popełniając je. A właśnie dzięki temu, że Pan Bóg nam pamięci nie kasuje, możemy przypominać sobie te rzeczywistości i do nich nie wracać, wiedząc, jak nas kusił demon, jak nas kusił szatan. Odwagi. Chciałem zachęcić Was do częstej, regularnej spowiedzi, comiesięcznej. Ja spowiadam się co 2 tygodnie. Jestem człowiekiem słabym, jestem człowiekiem grzesznym. Potrzebuję spowiedzi. Ojciec Pio spowiadał się co tydzień. Kiedy przyszedł kiedyś do niego człowiek, do ojca Pio, i mówił, że o, ty ojczulku, tak biegasz co chwilę z każdą rzeczą, ja to raz na rok się spowiadam. Ojciec Pio święty mu odpowiedział: mam nadzieję nigdy nie dojść do takiego stanu, w jakim ty jesteś, że myślisz, że możesz prowadzić życie w oparciu o swoje siły. Spowiedź jest postawą pokory i wiary człowieka. Pokory, uznaję się, ale wierzę w Boga, który mi przebacza. Więc spowiedź jest niesamowitym lekarstwem, siłą i pomocą do walki z szatanem. A ja wam chcę mówić, że szatan istnieje. Czasami ktoś się zniechęca swoimi grzechami, znowu te same grzechy. Człowieku, dziękuj Bogu, żeś nowych nie popełnił. Ja rozumiem, że nie chciałbyś popełniać starych, ale zobacz, nie popełniłeś nowych. Czy to nie jest łaska Boża? Czy to nie jest Boży dar? Czy to nie jest Boża miłość, która daje? Więc częsta spowiedź jest też lekarstwem na nasze słabości. Jest stanięciem w prawdzie, jestem grzesznikiem, ale wyznaję, że jest Bóg, Bóg, który jest miłosierdzia. Medytacja Słowa Bożego, czytanie Słowa Bożego, skrutowanie Słowa Bożego to jest też walka z demonem. A ta walka jest i o tej walce my chcemy tu mówić. Częsta Komunia Święta. Spowiedź otwiera nam bramę do możliwości do przystępowania do Komunii Świętej, jeżeli popełniliśmy grzechy ciężkie. Jeżeli nie popełniliśmy grzechów ciężkich, zawsze powinniśmy przystępować do komunii, bo to jest niesamowita łaska, niesamowity dar. Post, umartwienie też jest walką z szatanem. Wzywanie wstawiennictwa Maryi przez modlitwę różańcową, przez litanię. Mamy Maryję Niepokalaną, która jest tą, która niszczy głowę demona, szatana. Wzywajmy jej pomocy. Mamy aniołów stróżów, którzy nam pomagają. Mamy świętych, którzy się wstawiają za nami. Naprawdę mamy wiele, wiele pomocy. Dzieci moje, piszę wam, święty Jan w drugim liście, Piszę wam dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by jednak ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. I tym chciałbym zakończyć. Jesteśmy wszyscy grzesznikami, ale jeżeli upadniesz, chrześcijanin nie jest człowiekiem, który nie upada. Chrześcijanin jest człowiekiem, który jeżeli upadnie, to wstaje, idzie do spowiedzi i dalej idzie za Bogiem. Małe dziecko, jak się uczy chodzić, to nie upada? Upada. Człowiek jak się uczy jeździć na rowerze, to się nie przewróci? Przewróci. Ale co? No wstańże, prawda? Rzeczą ludzką jest upadać, ale diabelską trwać w upadku. To często powtarzał proboszcz z parafii, z której pochodzę. Ludzką jest upadać. To nie chodzi o to, żeby tutaj kogoś rozgrzeszać z jego grzechów w znaczeniu człowiek człowieka, prawda? A, to się nie ma, to jest grzech. Nie. My właśnie chcemy mówić o tym, że grzech jest rzeczywistością straszną, ale zgrzeszyłeś, powstań, bracie, odwagi. Bóg jest większy niż twój grzech. Jezus w objawieniach do świętej siostry Faustyny, w dzienniczku to jest zapisane, przepiękne, polecam lekturę dzienniczka, mówił, że właśnie nasze grzechy są jak kropla w oceanie Bożego Miłosierdzia. Grzech jest rzeczą straszną, ale Boża miłość, było miłosierdzie jest niesamowite większe. Pan Bóg jest od tego większy. Mam nadzieję, że tą nadzieję właśnie, która pochodzi nie z nas, ale jest od Boga, że udało mi się w tych konferencjach, w tych spotkaniach, w tych katechezach Wam przekazać takie jedno wielkie zachętę do spowiedzi. Spójrz na to, tak jak małżonkowie kochają się intymnie, obdarzają miłością, tak Bóg intymnie chce obdarzyć cię swoją miłością. Czyni to w Eucharystii, kiedy daje nam swoje ciało i krew na pokarm. Czyni to w każdym sakramencie, w sakramencie pokuty i pojednania w sposób szczególny, kiedy nam, którzy jesteśmy umarłymi na skutek grzechu, Bóg, Jezus Chrystus w mocy śmierci i zmartwychwstania, dzięki łasce Ducha Świętego daje nam nowe życie. Odwagi. Bóg nas bardzo kocha, żyjemy w świecie, gdzie jest walka, jest demon, jest zły duch, świat jest przeciwko Bogu, będą się z nas śmiać, będą nas pokazywać palcami. Nie martwmy się tym. Nie martw się. Jeżeli Pan Bóg wybrał cię na to, że masz być chrześcijaninem, miej odwagę, skorzystaj. Nieś też światło ludziom nadzieję miłości. Jak mamy nieść nadzieję, jeżeli jej sami nie mamy? Tu jest źródło w sakramencie pokuty i pojednania. Życzę Wam więc dobrych spowiedzi. Módlcie się za nas, spowiedników. Proszę, módlcie się, <laughs> prawda? Odwagi. Spowiadajcie się tak często, jak tego potrzebujecie. Jak nie widzisz kapłana w konfesjonale, potrzebujesz się wyspowiadać, podejdź i powiedz: proszę ojca, chcę się wyspowiadać, proszę księdza, potrzebuję teraz się wyspowiadać. Jeżeli jesteś w stanie grzechu ciężkiego, nie możesz przystępować do Komunii Świętej.
Najpierw jest potrzeba, żebyś się wyspowiadał. Nie można przystępować do Komunii Świętej z grzechem ciężkim z intencją wyspowiadania się. Nie wolno. Drzwi są zamknięte, trzeba je otworzyć. Tym otwarciem jest sakramentalna spowiedź wobec kapłana, który może udzielić ci tego rozgrzeszenia. Więc do zanurzenia się w miłości, w miłosierdziu Boga, w Jego dobroci, w Jego łasce, tego Wam życzę serdecznie. Więc tych spotkań właśnie z Bogiem w Słowie, w Eucharystii i w sakramencie pokuty i pojednania. Tym, czym karmi nas Kościół, żebyśmy z tego chętnie korzystali. Życzę Wam tego bardzo serdecznie, życzę również sobie. Jeżeli możecie, proszę, pamiętajcie również w swoich modlitwach o mnie, grzeszniku. Niech Pan Bóg Wam błogosławi. Przyjmijcie teraz to właśnie błogosławieństwo od dobrego Boga, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech spocznie na Was i pozostanie z Wami na zawsze. Amen. Pokój i dobro. Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.